Łokorwa, a wy co to robicie? Spierdoliliśmy z klasztorko. Widzę do choja. Czyli co znów przegrana? Nie, zostawiłem im mały prezent. Mój klasztor. Nie. Zatkaj się, pyrokar. Bezi, słuchaj, musisz zabić imperatora Wrzoda. Wiem, a wy w tym czasie weźcie odbijcie Khorinis. Masz to jak w banko. Nie przerywaj, nie zabijesz go zwykłym mieczem. A to czemu? Nie wiem. Tak w scenariuszu było, żeby dodać nieco smaczko. Możesz go zajebać tylko koszą łowców wrzodów. A gdzie ją znajdę? Ja ją mam. Wyjebista, strzelę mo headshota i wracam do was. Ale to nie wszystko, żeby stawić mo czoła musisz mieć wykorwisty armor, dostaniesz wierną replikę pancerza Lorda Vadera. Wyjebista, dobra, zaczyna padać, więc spierdalam.
In fear of drowning, as my heart keeps pounding, striking in the step to hold on to what's left. Hold on to the strings of reality, bouncing over hill of prosperity. Me by myself with a gleam in my eye, watching it all, watch by watching it die. It's so hard to see it all fall through, but it's too late, nothing left to do. Refugee, I'm an enemy of your.
Wrzod ciecio jeden. Bezi. Czas bym cię pokonał. To dawaj. Nie to, zniszczę cię w mojej sypialni tak by potem mieć co dopczyć. Korwa, pierw zoofila teraz nekrofil. Stole ryja. Chodź za mną, jeśli jesteś pompa. Będę tego żałował. Dobra, gdzie ja korwa jestem?
Coś ty za jeden? Jestem Saddam Hussein. Że co? Jeden z pięciu strażników Imperatora Wrzoda. Ale pojebanie. Ty jesteś pojebem, Lee zlecił Altariowi zabicie Bin Ladena, przez co teraz jestem zły i cię zapierdolę. Korwa domeczek rodem z Indiana Jones. A co teraz? King Kong? Do choja pana to już przesada. A tyś kto? Jestem Zidan i zara wyjebeć i z dyni. Ech, to dawaj.
Everybody wanna be the king of the South when they ain't running the damn thing but they mouth, no doubt. It's all good, y'all just stay in y'all opinion. But in the South and in the hood, it's understood without saying it's a given. And ain't cause of what I'm doing for a living, it's more because of what I
Wydaje się być normalnie, łokorwa Power Rangers. Pojebaństwo na całego. No nie tylko nie ty. Tak, jestem Chuck Norris. I co? Zajebiesz mi z półobrota? A żebyś korwa wiedział. Pierw Hossein, potem King Kong, Zidane, Power Rangers, a teraz ty.
In the eyes of a ranger, the unsuspecting stranger had better know the truth of wrong from right. 'Cause the eyes of the ranger are upon you. Any wrong you do, he's gonna see.
When you're in Texas, look behind you.
Żody. Korwa, dość pierdolenia się z pachołkami. Stawaj i walcz. A więc już jesteś gotów. Tak, załatwmy to jak mężczyźni, wyzywam cię na pojedynek w soldacie, gramy do pięciu fragów. Dobra, przegrany popełnia samobójstwo. To szykuj już nóż do masła, by się zajebać. Jaki masz nick? Bezi, a ty? Terminator. Debil co ma debilny nick, zaczynajmy. Przegrałem, ale teraz cię zajebę w Rilo. Po moim korwa tropie. Czas wracać, to już koniec.